Tygrysia Maska.
Solitario nella notte va, se lo incontri gran paura fa, il suo volto ha la maschera tigre. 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 Misteriosa la sua identità, è un segreto che nessuno sa chi nasconde quella maschera tigre. Tigre. Tigre.
È l'uomo tigre che lotta contro il male, combatte solo la malvagità, non ha paura, si batte con furore ed ogni incontro vincere lui sa. Ma l'uomo tigre ha in fondo un grande cuore, combatte solo per la libertà, difende i buoni, sa cos'è l'amore, il nostro eroe mai si perderà.
Ha tanti amici, è grande la bontà, ma col nemico non ha pietà.
Yokohama.
Nareszcie Yokohama, Japonia, o której zawsze marzyłem.
Finalmente ci sono arrivato. Questo è il Giappone che ho sempre sognato.
Che stai facendo, Mike?
Dokąd to, Mike?
Hai proprio intenzione di lasciare la nave?
Naprawdę opuszczasz statek?
Sì, ho deciso di rimanere in Giappone.
Tak. Postanowiłem pozostać w Japonii.
Riuscirò a sfondare, caro Boson.
Tu osiągnę sukces, szefie.
Tieni, te lo regalo.
Weź moją czapkę.
Pensaci ancora!
Przemyśl to jeszcze.
Credi proprio di riuscire a poter vincere da solo l'uomo tigre?
Sądzisz, że uda ci się pokonać tygrysią maskę? Też jestem niezłym zapaśnikiem.
Anch'io sono un lottatore niente male. Lo sai bene anche tu, no?
Fa come vuoi, comunque sappi che questa nave rimarrà all'ancora fino a dopodomani.
Jak chcesz. W każdym razie nasz statek będzie tu 2 dni.
In bocca al lupo, amico!
Powodzenia, przyjacielu.
Sono sicuro che mi vendicherò.
Zemszczę się, tygrysia masko. Zapłacisz mi za to, co zrobiłeś.
Pagherai per quello che hai fatto. Io non ho alcuna paura di te.
Nie boję się ciebie. Zemsta Czerwonego Fanga.
Puść mnie, Inoki, proszę.
Brawo, Inoki, la tua presa funziona sempre.
Brawo, Inoki, to niezawodny chwyt.
È arrivato l'uomo tigre.
Przyszedł może tygrysia maska? Jeszcze nie.
Oh, guardate.
Spójrzcie.
Chi è?
Kto to?
So quanto te, Baba.
Nie wiem.
Amico, sei un lottatore?
Jesteś zapaśnikiem? Nie, marynarzem.
No, sono solo un marinaio.
Da dove vieni?
Skąd pochodzisz, marynarzu? Z Ameryki.
Dall'America. Sono venuto qui per addestrarmi.
Chciałbym tu trenować.
Non posso addestrare un dilettante, qui ci sono solo professionisti.
To nie dla amatora, tu są sami zawodowcy.
Mettimi alla prova prima di decidere.
Pozwól mi spróbować, zanim zdecydujesz.
Aspetta.
Tu non puoi essere.
Nie jesteś amatorem, więc kim?
Chi ti ha addestrato?
Kto cię uczył?
Mio fratello maggiore.
Mój starszy brat.
Fratello?
Doprawdy?
Sì.
Tak.
Jack Briscoe.
Jack Briscoe.
Jack Briscoe. Sei il fratello di Jack Briscoe?
Jesteś jego bratem?
Sì, il mio nome è Mike Briscoe.
Tak, nazywam się Mike Briscoe.
Per favore, fammi combattere.
Proszę, pozwól mi walczyć, choćby tylko w półfinale.
Mi va bene anche un incontro di semifinale.
Vuoi combattere?
Czemu ci na tym zależy?
Ma perché?
Bardzo potrzebuję pieniędzy.
Perché ho assolutamente bisogno di soldi.
Attento, stai mettendo la sella sul cavallo sbagliato.
Uważaj, trafiłeś pod niewłaściwy adres.
Va da un'altra parte a cercare.
Idź szukać forsy gdzie indziej.
Un momento.
Nie tylko o nią chodzi.
Non è solo per i soldi.
Chcę dowieść sobie samemu, że jestem dobry.
Voglio dimostrare a me stesso di essere veramente capace.
Se è per questo puoi dimostrarlo anche adesso.
Możesz przekonać się i to natychmiast.
Sali.
Chodź na ring.
Ehi, sono qui.
Tu jestem.
Ora ti farò vedere io, ragazzi.
Teraz ci pokażę, chłopcze.
Allora, c'è qualcun altro che vuole salire avanti?
Ktoś jeszcze chce powalczyć? Dalej.
Bene, combatterò io contro di te, Mike Briscoe.
Zmierzę się z tobą, Briscoe.
Ehi, tu, cosa fai qui?
Co tu porabiasz?
Sei un giornalista?
Jesteś dziennikarzem?
Sei autorizzato ad entrare?
Masz przepustkę?
Come?
Tak, oczywiście.
Sì, certo, ma dica chi è quello là?
Co to za facet?
Ha detto di essere Mike Briscoe, un cittadino americano.
Nazywa się Mike Briscoe. Jest Amerykaninem.
Briscoe. Il fratello di Jack Briscoe.
Brat Jacka.
Ehi, basta, basta così!
Dość tego.
Mio Dio, è peggio del fratello.
Walczy brutalniej niż jego brat.
Eh? Noi non vogliamo lottatori che combattono al di fuori delle regole.
Niepotrzebni nam zapaśnicy walczący nieprzepisowo.
Vattene! Vattene via, macellaio!
Wynoś się, rzeźniku.
Ipocriti! Non è forse un macellaio quel vostro uomo tigre?
Hipokryci. Tygrysa Maska to taki sam rzeźnik.
Non è più così, ora è un lottatore che combatte lealmente, secondo le regole.
On się zmienił, teraz już walczy fair.
Non è vero, non raccontate storie.
Nieprawda. Nie opowiadajcie bzdur.
Mio fratello non può più parlare perché è stato rovinato da lui.
Mój brat przez niego został kaleką.
Povero Jack, sarà sulla sedia a rotelle per tutta la vita.
Biedny Jack będzie jeździł na wózku inwalidzkim do końca życia.
Vuoi dire che...
Sì, è un rottame umano e voi mi dite che è un lottatore leale?
Co takiego? Tak, jest ludzkim wrakiem, a wy mi mówicie o uczciwej walce?
E io lo ucciderò!
Non lo capirai mai.
Zabiję go. Nigdy go nie zdołasz zrozumieć, Briscoe.
Non lo potresti mai capire, Briscoe.
Dov'è? Voglio combattere con lui!
Gdzie on jest? Chcę z nim walczyć.
Dov'è quell'assassino?
Gdzie ten rzezimieszek?
Dov'è? Uomo tigre, vieni fuori, ti ucciderò!
Tygrysia Masko, pokaż się. Przyjdź walczyć.
Uomo tigre, vieni a combattere!
Zabiję cię, nędzniku.
Ti ucciderò, maledetto!
Se vuoi combattere contro Uomo Tigre dovrai farlo lealmente.
Możesz z nim walczyć, ale tylko uczciwie.
Certo, non ti sarà permesso di combattere su questo ring, è chiaro?
I nie na tym ringu.
Va bene, accetto le vostre condizioni.
Dobrze, przyjmuję wasze warunki.
Sono sicuro che riuscirò a buttare giù Uomo Tigre in qualsiasi modo.
Jestem pewien, że go rozłożę. Zbyt wiele we mnie nienawiści.
C'è troppo odio dentro di me.
Zabiję go.
Io lo ucciderò.
Puśćcie mnie.
Lasciatemi! Lasciatemi! Lasciatemi!
Uomo Tigre, sei arrivato in ritardo oggi, ma forse è stato meglio così, credi a me.
Spóźniłeś się dziś, Tygrysia Masko, ale to chyba lepiej dla ciebie.
Che significa?
Co chcesz powiedzieć?
È venuto un uomo che vuole vendicarsi di te, dice di essere il fratello di Briscoe e vuole ucciderti.
Zjawił się tu facet szukający zemsty. Podaje się za brata Jacka Briscoe. Chce cię zabić.
È un tipo malvagio e pazzo, ma se tu vuoi non dovrai combattere con quell'uomo, è soltanto spinto dall'odio.
To szaleniec. Nie musisz z nim walczyć. Cały dyszy nienawiścią.
Sì, è assurdo vendicarsi.
Tak, zemsta zaślepia, ale będę z nim walczył.
Io combatterò con lui per fargli capire che sono cambiato.
Niech zrozumie, że się zmieniłem.
L'importante è farlo diventare un buon lottatore, leale, privo di rancori personali.
Ważne, by nauczył się uczciwej walki i wyzbył się wszelkich uraz. Muszę dobrze się przygotować do tego spotkania.
Dovrò prepararmi a fondo per evitare le sue scorrettezze.
Kiedy ktoś w sercu nosi nienawiść, mimo woli postępuje nikczemnie.
Quando un uomo combatte con l'odio nel cuore, è malvagio suo malgrado.
Ruszaj się! Tygrysia Maska przegrywa. Gdyby jak kiedyś walczył nieprzepisowo, odniósłby zwycięstwo. Tygrysia Maska stawia opór. Jego przeciwnik bierze górę. Czy Tygrysia Maska zdoła się mu przeciwstawić?
Mostra il tuo vero essere, uomo tigre.
Pokaż swój prawdziwy charakter. Jesteś okrutny.
Tu sei senza pietà.
Nigdy nie uwierzę, że się zmieniłeś.
Non crederò mai che tu sia cambiato.
Uno, due, tre.
Raz, dwa, trzy.
Maledetto, non fingere chi credi di imbrogliare.
Łajdaku, kogo chcesz oszukać?
Ipocrita, non ti credo. Non crederò mai che tu sia cambiato da quel giorno in cui hai sconfitto il mio povero fratello.
Hipokryta, nigdy ci nie uwierzę, że się zmieniłeś od czasu, gdy pokonałeś mego biednego brata.
Odi dunque tanto l'uomo tigre?
Bardzo nienawidzisz tygrysią maskę.
Chi sei tu? Che cosa vuoi?
Kim jesteś? Czego chcesz?
Non ti preoccupare di questo.
Nie twoja rzecz, ale tylko ja mogę ci zorganizować walkę z tygrysią maską.
Sappi invece che io sono la sola persona che può farti combattere contro l'uomo tigre.
A więc słucham.
Allora parla, io ti ascolto.
Ma c'è una condizione.
Jest jednak warunek.
Una condizione?
Jaki?
Io ti farò combattere contro l'uomo che ha distrutto tuo fratello soltanto se ti impegni ad ucciderlo.
Załatwię ci walkę z człowiekiem, który skrzywdził twego brata, ale musisz go zabić.
Non chiedo di meglio.
Tym lepiej.
Inoltre dovrai indossare
Ponadto musisz założyć to.
È una maschera rossa di morte.
Czerwona maska śmierci. Wiem.
Sì, lo so cosa significa.
Ti farai chiamare Fang il Rosso.
Będziesz nazywał się Czerwony Fang i pomścisz wielu innych zapaśników.
Da questo momento tu sarai il vendicatore di molti torti. Addio.
Żegnam.
Fang il Rosso è un bel nome per chi distruggerà per sempre l'uomo tigre.
Czerwony Fang, dobre imię dla kogoś, kto wykończy tygrysią maskę.
Fang il Rosso.
Sì, Naoto Date.
Czerwony Fang? Tak.
Fang il Rosso ti sfida in combattimento.
Wyzywa cię do walki, Naoto.
Ancora tu, Mr. X.
To znowu ty, Mr.
Sarà interessante vederti combattere per la vita.
X? Walka o twoje życie zapowiada się ciekawie.
Ti sbagli, non accetterò mai questa sfida.
Nigdy nie przyjmę tego wyzwania.
Sei tu che sbagli, Naoto.
Owszem, przyjmiesz.
L'uomo tigre dovrà accettare, non potrai tirarti indietro.
Tygrysia maska nie może się wycofać.
Come?
Czemu? Wkrótce dowiesz się, jaką szykuję ci niespodziankę.
Non temere, ben presto saprai perché ti ho preparato una sorpresa.
Quello che puoi pensare non mi interessa ed ora vattene!
Nie obchodzi mnie, co pomyślisz. Wynoś się.
Bene, me ne vado, ma penso che questa sera verrò ad assistere al combattimento.
Już idę. Ale sądzę, że dziś wieczorem obejrzę sobie waszą walkę. Wszyscy wiedzą, że nie umiesz już faulować.
Tutti sanno che tu non vuoi più lottare al di fuori delle regole, ma Fang il Rosso ti costringerà a farlo.
Ale Czerwony Fang zmusi cię do tego. Utracisz sławę i dobre imię.
Così perderai la tua popolarità e con essa il rispetto. <laughs>
L'odio che Tana delle Tigri ha per me è fortissimo.
Jaskinia Tygrysów bardzo mnie nienawidzi.
Ma non servirà a niente perché combatterò osservando le regole.
Ale nie szkodzi, i tak będę walczył fair.
Sotto la maschera dell'uomo tigre c'è Naoto Date.
Tygrysia Maska to już inny człowiek.
E questo significa che devo combattere da uomo, senza commettere falli.
È una bugia, non dire assurdità.
To kłamstwo. Przez twoją nieuczciwą walkę mój brat został kaleką.
Per le tue scorrettezze mio fratello non parla più.
Una vendetta.
Zemsta.
Eccolo, sta andando verso
Idzie na ring.
E in questo preciso momento l'uomo tigre fa il suo ingresso salendo sul ring.
Jest już Tygrysia Maska. Właśnie wchodzi na ring.
L'incontro avrà inizio tra pochi istanti.
Spotkanie zaraz się rozpocznie.
Carikum, il re del Centro e Sud America, è già stato sconfitto 4 volte, mentre l'uomo tigre ha subito una sola sconfitta e quindi è avvantaggiato.
Karikum, król Środkowej i Południowej Ameryki, ma na koncie 4 przegrane mecze, natomiast Tygrysia Maska tylko jeden.
L'uomo tigre appare in buone condizioni, cosa può dire?
Tygrysia Maska wydaje się być w dobrej formie, nie sądzi pan?
Sì, è al meglio della forma, farà un ottimo combattimento.
Lepszej niż zwykle, to będzie znakomita walka.
Ah, Mr. X, che trappola mi avrà preparato.
Mr. X, ciekawe co za pułapkę mi szykuje.
Verrà veramente Fang il Rosso?
Czy czerwony Fang pojawi się?
Guardami, guardami pure, sei nervoso quando siedo qui, non è vero, uomo tigre?
Wpatruj się we mnie ile chcesz. Jesteś zdenerwowany, Tygrysia Masko.
<laughs>
Che cosa sta succedendo all'uomo tigre?
Coś dziwnego dzieje się z Tygrysią Maską.
Mi sembra strano.
È vero, pare molto nervoso.
Rzeczywiście, jest bardzo zdenerwowany.
Break, break, fermi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Wydarzyła się rzecz niewiarygodna. Dalej, tygrysia masko, wstawaj! Oto człowiek, o którym pisały gazety. Nosi czerwoną maskę. To czerwony Fang. Niespodziewane wyzwanie dla tygrysiej maski.
Ehi, uomo tigre, è il mio turno, ti aspetto.
Tygrysia masko, teraz moja kolej.
Fermati, uomo tigre!
Czekam.
Non capisci che è una trappola, non devi salire!
Stój, to pułapka, nie wchodź na ring.
Baba, lasciami fare.
Puść mnie. Chodź tu, tygrysia masko, chyba się nie boisz.
Forza, vieni, uomo tigre, che fai? Hai forse paura?
Non rispetta l'avversario e non posso sopportarlo.
Nie mogę zlekceważyć przeciwnika, muszę walczyć.
Mi spiace, ma devo assolutamente andare.
Uomo tigre, non capisci che ti provocano?
Zrozum, oni chcą cię sprowokować do nieuczciwej walki.
Vogliono farti combattere slealmente.
Non importa, qualsiasi cosa accada mi saprò controllare.
Nieważne. Cokolwiek się wydarzy, zdołam się opanować. Puść mnie.
Lasciami andare!
Aspetta, non è un combattimento regolare, non capisci?
To będzie mordercza walka, nie rozumiesz?
Forza, metticela tutta!
Pokaż mu, co potrafisz.
Uomo tigre, questo è un incontro dove nessuno è tenuto ad osservare le regole.
To walka, podczas której nikt nie musi przestrzegać reguł, a więc walcz brutalnie.
Combatti quindi senza regole.
Ja się przed tym nie zawaham.
Io stesso non esiterò a farlo.
Capisco, sei stato pagato dalla Tana delle Tigri.
Rozumiem, zostałeś opłacony przez jaskinię tygrysów.
Già, da Tana delle Tigri.
Owszem. To właśnie miał na myśli Mr.
Ecco ciò che intendeva Mr. X.
X.
Dai, uomo tigre!
Dalej, tygrysia masko.
Combatti lealmente!
Che ti succede, uomo tigre?
Co z tobą, tygrysia masko?
Hai dimenticato le tecniche di una volta?
Zapomniałeś, jak kiedyś walczyłeś?
È inutile provocarmi, non starò al gioco.
Nie prowokuj mnie, nic z tego, muszę wytrzymać.
Devo resistere, devo!
Oddio, è terribile!
To straszne.
Sei cattivo, maschera rossa!
Podły czerwony Fang.
Tirati su, uomo tigre!
Zbierz się w sobie, tygrysia masko.
Ora sei nelle mie mani, uomo tigre, sei finito.
Mam cię. Koniec z tobą.
Sconfiggilo, che stai aspettando?
Pokonaj go, na co czekasz?
Forza, idiota!
Szybciej, idioto.
Sono molto sorpreso, pur essendo un incontro mortale, l'uomo tigre non reagisce alle scorrettezze del lottatore mascherato, Fang il Rosso.
Chociaż to walka na śmierć i życie, ku mojemu zaskoczeniu tygrysia maska nie reaguje na faulę czerwonego Fanga.
Nie mogę się ruszyć.
Forza, uomo!
Dołóż mu, tygrysia masko.
Fanghi il Rosso, se non
Czerwony Fang to Mike Briscoe, brat Jacka.
Sì, è venuto qui per vendicarsi.
Przyjechał się zemścić, ale nie sądziłem, że będzie walczył z tygrysią maską nie fair.
Ma non mi aspettavo che combattesse contro l'uomo tigre in questo modo.
Sono il fratello di Jack Briscoe.
Jestem bratem Jacka Briscoe.
Tu gli hai rotto il mento lanciandogli un secchio in faccia.
Złamałeś mu szczękę, rzucając kubłem w twarz. Nie będę ci za to dziękował.
E se pensi che ti sia grato per quanto hai fatto adesso, ti sbagli.
O nic się nie pytałem. Walcz.
D'accordo.
Zgoda. Brawo, jesteś wielki. Choć szło o jego życie, tygrysia maska ani razu nie użył niedozwolonego chwytu. Pokonał czerwonego Fanga w uczciwej walce.
Mi ha battuto senza commettere Il suo comportamento leale ha sconfitto il mio odio e la mia sete di vendetta.
Zwyciężył, nie naruszając reguł. Zachował się fair. Dlatego nie czuję już nienawiści i nie pragnę zemsty. Nie jest już tak okrutny jak kiedyś.
Allora non è più malvagio come prima.
Brawo.
Dzielny z ciebie chłopak.
Hai vinto.
Zwyciężyłeś.
Grazie.
Dziękuję.
Ho imparato molto.
Wiele się nauczyłem od ciebie. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Spero che ci vedremo ancora, Uomo Tigre.
Będę już zawsze walczył fair.
Combatterò sempre lealmente per riparare al male fatto a tuo fratello.
Chcę naprawić krzywdę, którą wyrządziłem twojemu bratu.
Addio, Mike.
Addio.
Żegnaj, Mike. Żegnaj, tygrysia masko.
Addio, Uomo Tigre.
Solitario nella notte va, se lo incontri gran paura fa, il suo volto ha la maschera tigre.
Wersja polska, Studio Publishing.
Tigre. Tigre. Misteriosa la sua identità, è un segreto che nessuno sa chi nasconde quella maschera tigre. Tigre. Tigre.
È l'uomo tigre che lotta contro il male, combatte solo la malvagità. Non ha paura, si batte con furore ed ogni incontro vincere lui sa. Ma l'uomo tigre ha in fondo un grande cuore, combatte solo per la libertà, difende i buoni, sa.